Ajax pokonał u siebie Almere City trzy do zera po spotkaniu, które długimi momentami pozostawiało mnóstwo do życzenia. Ostatecznie jednak Ajax, który widać, że nadal nie jest w dobrej formie fizycznej, dał parę momentów, dał momenty, które zakończyły się bramkami i muszę tej drużynie oddać to, że nawet jeżeli, tak jak mówię, ten mecz nie był jakiś spektakularny, ekscytujący i tak dalej, to jak już padały bramki, to po naprawdę bardzo ładnych, płynnych akcjach. I oczywiście trzeba brać poprawkę na to, że Almere City jest na amatorskim wręcz poziomie. To nie jest drużyna, która powinna być jakimkolwiek wyzwaniem dla kogokolwiek w Holandii, kto ma jakiekolwiek ambicje tak naprawdę. No ale jednak mimo wszystko wyglądało to momentami fajnie. Szkoda, że te momenty były takie krótkie. Na pewno zaskoczył mnie, mimo jakości rywala, występ Owena Wijndala, który, no cóż, obecność na ławce Jorrela Hato nie była aż tak druzgocąca i Wijndal pokazał, że może, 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 może być jakimś w miarę sensownym zmiennikiem na tę lewą obronę i to było o tyle dziwne, że to jest przecież piłkarz, który od dłuższego czasu w ogóle wypadł z jakichkolwiek łask kogokolwiek w Amsterdamie, a jednak wyglądał wyraźnie lepiej od takiego Devyna Renscha na prawej obronie. Devyna Renscha, który jest przecież etatowym prawym obrońcą w klubie. Nie podobało mi się na pewno to, jak wyglądali w środku obrony Rugani z Basem, bo kuleje wyprowadzanie piłki. I w ogóle wydaje mi się, że już następny, następny sezon patrząc, okienko transferowe letnie będzie musiało być bardzo intensywne, jeżeli chodzi o defensywę, bo um, Francesco Farioli gra w taki sposób, że lubi, żeby drużyna bardzo głęboko się cofała przy rozgrywaniu piłki, żeby bardzo głęboko zapraszała rywala i żeby bardzo długo w trakcie tego rozegrania od bramki grać krótkimi podaniami. No i nie oszukujmy się, patrząc na to, jak gra Remco Pasveer, patrząc na to, co robił Rugani, patrząc na to, jak momentami poddaje się stresowi Yuri Bas, no to nie są to piłkarze, którzy by się do takiej gry jakoś specjalnie nadawali. I ja i tak jestem pod dużym wrażeniem tego, jak dużo udało się dobrych występów zaliczyć w tym kontekście, że udało się kilka spotkań wygrać, kilka takich dużych spotkań i że generalnie Ajax gra no, bez porównania lepiej niż sezon temu, że ma jakiś tam pomysł na siebie, ale jeżeli patrzymy na ten sposób grania w piłkę nożną, no to wykonawcy dobrani w składzie są... No dałoby się lepiej to zrobić, jestem przekonany. Jestem przekonany, że jeżeli dać Fariolemu sposobność do tego, żeby po swojemu mógł ukształtować tę kadrę, to będzie to wyglądało lepiej. No ale okej, na Almere było to w zupełności wystarczające. trzy do zera, przy innych wynikach efekt jest taki, że Ajax No, jest aktualnie wiceliderem w Eredivisie. P S V przegrało swój mecz w ogóle. Jest sześć punktów straty w tym momencie, co jest bardzo dużą liczbą punktów i nie sądzę, żeby tutaj można było walczyć o cokolwiek więcej, nawet jeżeli P S V czeka zaraz mecz z Feyenoordem, ale no cóż, na pewno nie jest to kompromitująca strata do lidera i chociaż tyle dobrego.